Jesteśmy w Opocznie przed galą M B Boxing Night dwadzieścia cztery. Z nami jest Mariusz Grabowski, z którym nie będziemy rozmawiać o tej gali, ale o tym, co za tydzień, czyli Gromda dwadzieścia jeden. Witam cię, Mariusz, serdecznie.
Witam serdecznie, ale oczywiście zapraszamy do oglądania tej gali. Jutro, sobota, T V P Sport, na pewno będzie się działo.
Dokładnie to o tym jeszcze szerzej porozmawiamy z Mateuszem Borkiem, który tutaj, że tak powiem, jest za to wszystko odpowiedzialny. Mariusz, Gromda dwadzieścia jeden, Polska kontra reszta świata w pojedynku wieczoru, w walce wieczoru Bartłomiej Domalik kontra Wasyl Halicz, Polska kontra Ukraina. Tak też inne zestawienia są zestaw- zrobione, że Polacy walczą z zagranicznymi zawodnikami, no ale trzeba przyznać, że, że ten main, main event jest kozacki.
Wiesz co, na pewno jak już od wielu gal to stawiamy na, na, na walki naprawdę sprawdzone i super i myślę, że, że ta walka też ta, taką będzie. Wiadomo, że to jest eliminator do walki o pas, ale tutaj ja cały czas powtarzam, że, że w przypadku wygranej Wasyla, Wasyl ma pierwszeństwo i będzie walczył o ten pas, jeśli w przypadku Bartka Domalika jeszcze nie do końca jest to rozstrzygnięte. Bo wiesz, no bo do, do końca też trzeba wszystko przeanalizować, bo, bo, bo Gromda rządzi się swoimi prawami, a też chcemy, żeby, żeby były emocje i te emocje muszą, muszą być, a tym bardziej nie wiem, czy, czy trzecia walka, trzecia walka od razu z Mateuszem Kubiszynem kolejna by coś, coś, coś wniosła. Dlatego spokojnie mam plan na, na Bartka. Myślę, że ta walka pokaże, pokaże y, tak naprawdę kunszt pie, pięściarstwa bez rękawic i, i myślę, że będzie dobra bitka. Też, też jak wiesz, na Gromdzie numer dwadzieścia jeden trzydziestego maja mamy już taki tak naprawdę inny format trochę, nie? Żeby, żeby wiesz, żeby też tych kibiców zadowolić, pokazać coś innego, bo, bo te ostatnie turnieje, turnieje były takie, takie różne i, i wprowadzamy delikatną zmianę. Innowacje, zobaczymy, zobaczymy czy, czy wypali, ale myślę, że pod kątem bitki i, i, i walk na pewno, na pewno pewnie będzie lepiej.
Wspomniałeś, że walka Balboa Halicz, Wasyl Halicz to jest eliminator, ale potem dodałeś, że jeżeli byłby, jeżeli Bartek by wygrał, no to tak może niekoniecznie chciałbyś dopełniać trylogię z Mateuszem Kubiszynem. No teoretycznie te dwie walki Bartka z Mateuszem były wyrównane, ale no jednak Mateusz był o tą półkę, pół półki przynajmniej wyżej i no i jakby no te, też jakby nie widzę opcji, żeby tak szybko to robić, te, te trzecie zestawienie.
No tak, dlatego ze względu też na kibiców i na całą federację chcemy po prostu w jakiś tam sposób też, też nie zanudzać kibiców, bo dzisiaj widzimy, że takich nudnych, nudnych walk na innych federacjach mamy dużo. My chcemy po prostu robić stricte sport i tak naprawdę bójkę, żeby, żeby się krew lała, bo przede wszystkim o, o to chodzi. Wiadomo, że zawodnicy zostawiają tam, tam serce, zdrowie, no ale wiadomo, że jak się na coś piszesz, tym, tym bardziej, że wiesz, tych, tych zawodników, których mamy wypromowanych na Gromdzie, to oni być może nigdzie by szansy nie dostali, a na Gromdzie, na Gromdzie dostali, wykorzystali i myślę, że dzisiaj, dzisiaj są tak naprawdę znanymi postaciami w świecie sportów walki i myślę, że nie jeden, nie jeden zawodnik, który stricte sportowo walczy i trenuje, po prostu przez jakiś tam okres dziesięciu lat do tego nie dojdzie, jak jeden czy drugi zawodnik doszedł przykładowo w rok czy, czy dwa. Dlatego myślę, że, że w Gromdzie robimy dobrą, dobrą robotę. I, i też dlatego tej, tej walki prawdopodobnie nie będzie. Ja też dzisiaj nie, nie chcę już tak przekreślać I że, że, że tak będzie, ale, ale w to idziemy, że Bartek Domalik jak wygra, mam, mam inny pomysł, być może, być może inna walka z kim innym, może o, o jakiś pas międzynarodowy. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Mam coś w głowie, ale naprawdę teraz, teraz skupiamy się na tym, co będzie trzydziestego maja i myślę, że, że, że to, co wprowadzimy, będzie, będzie zadowoleniem dla kibiców.
A powiedz mi tak szczerze, nie żałujesz troszeczkę, nie, nie czujesz takiego smutku w sobie, że nie będzie tego turnieju, bo to był jednak znak rozpoznawczy Gromdy. Wiemy, że na początku te turnieje były no, kapitalne, potem tych zawodników troszeczkę brakowało do turniejów, bo ci zawodnicy, którzy wygrywali turnieje, szli dalej w ekstra fighty, w walki o pas i tak dalej. Ale jednak zawsze, że ta Gromda nam się kojarzyła z tym turniejem i zawsze tego jednego zawodnika można było tam wyhaczyć.
No wiesz co, nie, no wiadomo, że my...
Rozumiem, że to jest, jeszcze ci przerwę, to, że to jest tylko na tą galę, tak pewnie wrócicie kiedyś.
Tak, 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 to ja myślę, że tutaj musimy to spróbować, bo nie ma, nie ma, nie ma później, później czasu i, i co, nie ma co eksperymentować, a w tym wypadku to tak naprawdę to też można powiedzieć, że zaliczamy to do turnieju, bo robimy zestawienia Polska-Niemcy i jeszcze mamy, jeszcze mamy w zanadrzu dwie czy trzy walki, które, które myślę, że będą fajne dla kibiców. Też nie chcę zdradzać, bo wiadomo, że to wszystko trzeba dopinać, a w Gromdzie to jest tak, że, że wiesz, jak przyjeżdża ktoś, ktoś już jest w hotelu, no to wtedy, wtedy wiemy, że on jest, bo, bo wiadomo, czasami się zdarza tak, że, że ktoś jedzie, jedzie i nie może dojechać, albo jak ogłosimy jego grafika, a nawet w tym wypadku i teraz się tak zdarzyło, ja nie chcę tutaj mówić o, o kogo chodzi, też, też grafika była zrobiona, no i gość po prostu zdezerterował. Dlatego, dlatego mówię, no tutaj wszystko się okaże w poniedziałek, zawodnicy z zagranicy będą, jeśli będą wszyscy dotrą, to myślę, że będzie świetna bitka, a walki Polska-Niemcy już mamy ustawione i myślę, że też to będą równe, równe zestawienie i krwawe.
Powiedz mi, ile walk przewidujecie? I rozumiem, że jest kilka starć polsko-niemieckich, w walce wieczoru Polska kontra Ukraina, ale też będą pewnie starcia Polaków z innymi zawodnikami zagranicznymi, tak rozumiem, bo, bo to nie jest tylko Polska-Niemcy.
To nie jest tylko Polska-Niemcy, no, no wiesz, no, mamy też ranking, musimy też konfrontować zawodników z Gromdy, którzy są, są czołówką w Gromdzie, bo, bo wiadomo, jak, jak dobrze wiemy, jest, jest Kapo, wraca, wraca Kapo, jest Marcin Wasilewski, który, który też wraca, który nie powiedział ostatniego słowa, a wiadomo, że dwie ostatnie walki mu nie poszły, a to był ambitny, ambitny zawodnik. No musimy takie walki też robić rankingowe, bo, bo teraz po tych galach chyba bodajże jednej albo dwóch nie ogłaszaliśmy rankingu, a, a też dodatkowo, tak jak mówiłem, wprowadzamy ten ranking do osiemdziesięciu kilogramów i, i też chcemy tutaj wyłaniać tych zawodników i myślę, że teraz po tej gali już te rankingi osiemdziesiąt, osiemdziesiąt albo osiemdziesiąt pięć, tak się zastanawiamy, co będzie, co będzie dla nas, dla nas lepsze, bo, bo wiesz, wiadomo, że te, te wagi niższe trochę się rządzą swoimi prawami, no ale chłop, chłop jak patrzy osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt pięć kilo, to myślę taki, taki Parzęczewski i czy, czy inny, to, to myślę, że to jest też, też spora, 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 spora waga i, i myślę, że bitki będą fajne, dlatego chcemy, chcemy to wprowadzić. No coś chcemy zmieniać, wiesz, nie chcemy iść takim jednym torem, jak szliśmy, czy tam inne federacje idą, tylko po prostu chcemy coś wprowadzać. I myślę, że, że ta zmiana, ta zmiana może chwilowa, tylko bo tak jak powiedziałeś, te turnieje naprawdę były fajne i myślę, że te, do tych turniejów musimy wrócić. To nie jest tak. Ja powiem szczerze, że Że jeszcze się okaże, bo ty, teraz mamy sporo, sporo za-, liczbę zawodników i jakby wszyscy dotarli, to jeszcze jest szansa, że i turniej będzie. Dlatego mówię, no tutaj, tutaj Polska-Niemcy to jest jedno, ale, ale dalej, ale, ale dalej, ale dalej, dalej możemy, możemy, możemy robić coś, coś, coś innego.
Atakują.
Zobaczymy, dlatego tutaj bym na razie jeszcze dzisiaj nie przekreślał. Wiem, wiemy dobrze, że krwawy piątek trzydziestego pierwszego maja i to najważniejsze.
trzydziestego.
trzydziestego, przepraszam, trzydziestego maja.
Dokładnie tak, w ostatni dzień, że, że tak powiem, kampanii wyborczej, więc będzie gorąco i na scenie politycznej, i na scenie sportowej. Wiadomo, że nie wskażesz mi swojego faworyta, ani nie powiesz, kto chciałby, żeby wygrał w walce wieczoru, ale sportowo jak to widzisz, bo no, z jednej strony Balboa, który no, nokautuje kapitalnie, pewnie jeden z najmocniejszych ciosów w Gromdzie, z drugiej strony Vasyl, którego no, trudno jest złamać i Vasyl, który w ostatniej walce pokazał, że, że on jeszcze może się tutaj liczyć w rozgrywce o pas.
Powiem szczerze, że naprawdę Vasyl był świetnie przygotowany w tym rewanżu z Fizolem, nawet się tego nie spodziewałem, a pokazał się naprawdę ze świetnej strony i, i wiemy dobrze, że Fizol to zawodnik z krwi i kości, tam nie było, tam nie było jakiejś taryfy ulgowej, a widzieliśmy, co zrobił Vasyl i też musimy dobrze pamiętać i wiedzieć, że, że Vasyl walczył już z Mateuszem Kubiszynem, którą, gdzie tak naprawdę mogła walka iść w dwie strony i, i tutaj, tutaj była chyba bodajże najtrudniejsza walka chyba Kubiszyna w całej historii Gromdy i tutaj Vasyl postawił wysoko poprzeczkę. Dlatego mówię, no tutaj, tutaj ja nie chcę nikogo przekreślać, bo też, też widzieliśmy znowu, znowu tak, gdzie teraz sobie też myślałem, jak jechałem po drodze o Gorilli, akurat dzisiaj ta, ta walka, ta walka będzie darmowa na naszej YouTubie. I, I też była ciężka walka, bo Gorilla też świetny zawodnik. Ja powiem szczerze, że, że wszyscy zapominamy o Gorilli, a Gorilla pewnie w niedługim czasie też, też zasługuje i będzie się liczył w tej rozgrywce o pas. Dlatego myślę, że tutaj nie mam, nie mam faworyta. Powiem szczerze, że, że wiadomo, że znasz, znasz moje zdanie poza, poza kamerą, a tutaj, tutaj oficjalnie to myślę, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt to jest na, na, najlepsze typy na, na teraz.
Wspomnieliśmy o Mateuszu Kubiszynie. Po, po albo przed jego ostatnim pojedynkiem rozmawiałem z nim, przed kamerą, jest to do znalezienia. Powiedział, że, że rozmawialiście i że jest szansa, żebyście ruszyli w stronę Ameryki, w stronę tych takiej najbardziej znanej na świecie federacji B K F C. Czy coś się w tym temacie kręci, czy Mateusz na razie skupia się tylko na Gromdzie?
Wiesz co, ja nie wiem, wiesz co, jeśli chodzi o tą najbardziej znaną na świecie, tak też bym nie, nie przesadzał, bo, bo ja dużo ludzi pytam, bynajmniej w Polsce i, i, i tutaj, tutaj tak naprawdę wszyscy znają Gromdę. Pytam w Hiszpanii, jestem w Hiszpanii częstym gościem, tak naprawdę bywalcem i, i też nie bardzo. I myślę, że, że w Hiszpanii B K F C zrobiło galę, myślę pierwszą i ostatnią. Rozmawiam, rozmawiam z ludźmi, różnymi ludźmi, czy, czy, czy w Niemczech, czy, czy gdzieś indziej. I tam w ogóle, w ogóle o tej federacji nikt nie słyszał, dlatego ja nie wiem skąd, skąd tak powstało, że, że, że największa federacja, tym bardziej, że jak dobrze wiemy, ja zaproponowałem teraz, teraz nawet, nawet konfrontację, jak składaliśmy to Polska-Niemcy, żeby, żeby zrobić taki mecz B K F C U K i z, i z gromdziarzami, no i wiadomo, że, że, że chęci nie było. Miałem dostać odpowiedź za trzy dni, tej odpowiedzi nie dostałem. Rozmawiałem również o, o występie, o występie Mateusza, Mateusza, bo wiadomo, że, że jak ktoś chce sprawdzać a i chce zapłacić, no to, no to nie ma problemu. Ja nie robię żadnych problemów nikomu, tym bardziej, że jak są dolary, a my jakieś procenty z tego mamy. No, no to też się okazało, że nie do końca, a, a próba, próba sprawdzenia Mateusza byłaby na, na, na gali w Anglii za trzykrotnie niższą stawkę jak w Polsce u nas ma na Gromdzie. No to myślę, że, że to też bez sensu i to pokazuje, że, że to nie jest jakaś tam największa federacja, jak to wszyscy opowiadają i mówią, tym bardziej, że jak, jak oglądasz te gale i ja, ja często tam z serkami oglądam, no to, no to wiesz, no to ta produkcja, to, to myślę, że no nie.
Nie no, produkcyjnie to, to róż, jesteście dwie półki wyżej.
No to, to już sobie odpowiedziałeś, no to tym bardziej to mówimy o największej. I co jest w tej federacji największe? No, na...
Chodzi mi o to, że pewnie najstarsza, taka ceniona w Europie, pewnie o, o to mi najbardziej chodziło, bo wiadomo, że no w Polsce może ludzie tak za bardzo nie kojarzą, w Anglii pewnie y, kojarzą Gromdę, ale no wiesz jak to jest, jeden rynek to, drugi rynek to, ale po prostu taka najstarsza i bardzo fajna federacja, o tak chciałem bardziej powiedzieć.
no tak, ja mówię, ja mówię, że pewnie na amerykańskim rynku tak, no bo na europejskim już nie, to jak już wymieniłem kilka krajów i, i tym bardziej, tym bardziej też to śledzę, ale to wiesz, no dobra, dla mnie nie ma to znaczenia, ja mogę, mogę się konfrontować i myślę, myślę, że nawet byśmy, byśmy mogli to zrobić, nawet na ich, na ich terenie jechać i zrobić taką, taką, taką konfrontację yy, gromdziarze kontra B K F C. No dla mnie nie ma żadnego problemu, bo, bo ja nie widzę tam zawodnika, tym bardziej jak mówisz, że śledzisz ty B K F C, to pokaż i wskaż mi zawodnika, który, który by mógłby rywalizować z naszym zawodnikiem, bo, bo ja takiego zawodnika tam tak naprawdę nie widzę. Wiadomo, że są nieźli zawodnicy z doświadczeniem w U F C, ale wiemy, jak, jak wyglądają ci zawodnicy, którzy już, już od, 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 odrywają te kupony i, i, i wiemy, u nas chyba był Cavallari, był Mistrz Glory, był chyba Godbirk, to też walczył w U F C, no to wiesz, no wszyscy wyjeżdżali, to tak samo i wiesz, i tutaj, wiesz, no wiadomo, ze względu na publikę, pewnie to jest fajnie, bo to wiesz, lokalnie, to tak samo jak i u nas Mariusz Pudzianowski dwanaście czy piętnaście lat temu wzniósł na wyżyny, wyżyny K S W i M M A, tak samo, tak samo i tam B K F C. Wiadomo, że tutaj w przypadku też nie można tego porównywać, bo my w Gromdzie tworzymy samą, sami historię i sami stwarzamy tych zawodników. My po prostu nie bierzemy takich stworzonych zawodników, który stricte przyszedł, przyszedł, nie wiem, z boksu czy, czy skądś, tym bardziej, że wiesz, sam dobrze bo, śledzisz, śledzisz boks i myślę, że zawodnik z boksu oprócz Artura Szpilki niewiele by wniósł na Gromdę. Dlatego, dlatego wiesz, no tutaj, tutaj to jest, wiesz, dwie różne rzeczy, ale myślę, że, że Gromda sobie świetnie radzi.
Zna, znając zamiłowanie Polonii w Anglii do, do sportów walki, to jakbyś tam wysłał dwóch, trzech zawodników, to myślę, że byłoby też bardzo gorąco na trybunach, bo, bo Polacy bardzo lubią chodzić na, na, na walki Polaków w Anglii.
Zgadza się i wiesz co, nawet, nawet wiesz, nawet wiesz, ja tutaj rozmawiam i z chłopakami, którzy trenują w Anglii, tam walczą w tym, tym mniejszym B K F C, wiadomo, że to, że to inny, inny świat, inni ludzie, inni ludzie, ale, ale wiesz, oni, oni dostali inspirację z Gromdy i po prostu co niektórzy wiadomo, że nie mogli przyjechać, co niektórzy mieli problemy takie czy inne i po prostu zaczęli tam, tam trenować. To nie są zawodnicy stricte sportowcy, którzy trenowali całe życie, tylko po prostu oglądali Gromdę i chcieli w jakiś tam sposób się sprawdzić. No trafiło im się, że po prostu, po prostu mo- mogli, no i, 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 i to robią. Ja, ja myślę, że, że cały czas też się rozglądamy, tak ja wiesz, no tutaj, tutaj o wiele, o wiele gorzej jest, jest w tej Anglii teraz, jak wyszła Anglia z Unii, no to jest, to jest trochę problem. No ale wiesz, no ale tutaj też staramy się, my tam wiesz, ja też już nic tak nie głośno nie mówię, tylko po prostu po cichu robię, co mam robić. Też, też wiesz, teraz się tak trochę otwiera ten rynek też niemiecki i stąd taka, taka próba, tym bardziej, że wiesz, no tych zawodników niemieckich, których, których mamy na tej gali, no to wiesz, no Teddy walczył, wiadomo, że, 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 że wygrał turniej, no nie, nie ma mu co odbierać, bo, bo, bo wygrał, no jak, jacy zawodnicy by na tym turnieju nie byli, ale wygrał, no wiadomo, później chyba bodajże ze Scarface'em przegrał, ale zawodnik sprawdzony, ja widzę, że tam, tam się bił na jakichś lokalnych, lokalnych galach i publikę, publikę też miał. Rostock, który nie przegrał na Gromdzie, jest, jest tak samo twardy, ambitny. To myślę, że tutaj, tutaj wiesz, tutaj blisko, Niemcy są blisko, zobaczymy, wiesz, wiadomo, że tam, tam różne struktury w Niemczech, w Niemczech w jakiś tam sposób y, się zajmują tymi sportami walki. Dużo, dużo jest ludzi z Bałkanów. Myślę, że, że tutaj no to też zobaczymy. Myślę, że, że bardziej, bardziej ta gala w Niemczech. Zobaczymy, jak ci Niemcy się pokażą, ale, ale powiem ci jedno, że nawet ci Niemcy, co niektórzy sprzedali więcej biletów niż nasz niektóry Polak. To myślę, że to jest zadowalające, a tym bardziej jakby był na miejscu, to warto by było to zrobić. Zobaczymy.
To na koniec nazwisko, które już wspomniałeś, Mariusz Pudzianowski. Oglądałem twój wywiad z Hubertem Ściwujewskim. Tam zaproponowałeś albo wyraziłeś chęć zorganizowania starcia Pudziana z Gołtem na Gromdzie. Wiemy, ile Mariusz zarobił za ostatnią walkę, dwa miliony złotych. Nawet gdybyś, moim zdaniem, nawet gdybyś mu wyłożył na stół kolejne dwa miliony złotych, to myślisz, że Mariusz by wziął pieniądze, wziąłby tę walkę z Gołtem na zasadach boksu yy, bez rękawic, bo jakoś mi się nie wydaje. W M M A to jeszcze bym zrozumiał, ale jakoś nie widzę tego, żeby Mariusz chciał z Gołtem walczyć za jakiekolwiek pieniądze na Gromdzie.
Wiesz co, no zgadza się, wiesz co, ja zaproponowałem, bo jak widzę, że wszyscy proponują, wiesz, no tutaj nas też się stawiało na początku, że, że wiesz, my mało płacimy, tym bardziej, że wiesz, no żeby, żeby komuś płacić, no to trzeba, wiesz, mieć naprawdę zawodnika zbudowanego, czy ewentualnie influencera, który, który ma społeczność. My budujemy chłopaków i, i każdy zaczyna od samego początku i myślę, że, że te garze, że te garze zawodników, którzy już walczą w walkach wieczoru, czy, czy dłużej u nas, czy są z nami od początku, to zarabiają naprawdę dużo, dużo więcej niż teraz zarabiają na tych frikach nawet. No to, To mogę powiedzieć śmiało i wiem, wiem, wiem co mówię. A jeśli chodzi o Mariusza Pudzianowskiego, no pewnie też by było mnie stać, żeby, żeby taką walkę zrobić. Ja nie mówię tutaj dzisiaj o dwóch milionach, bo myślę, że, że żadna federacja pewnie dzisiaj tyle, tyle nie wyłoży, tym bardziej.
Cena Mariusza mocno raczej spadła po ostatnim pojedynku.
No wiadomo i tym bardziej, że wiesz, no tym bardziej tak jak mówisz po ostatnim pojedynku, myślę, że to, to zdecydowanie było pewnie przepłacone. K S W pewnie do dzisiaj się odbija czkawką, ale to wiesz, wiadomo, nie mój biznes, tylko ich chcieli, chcieli na, na siłę zatrzymać Mariusza. Myślę, że, że to tak naprawdę do końca dzisiaj było wiadomo, że to nie było potrzebne, bo to nic tak naprawdę im nie wniosło. No ale dobra, biznes jest biznes, ka- każdy się y, tam sobie rządzi swoi, swoim biznesem. A mówię, no tutaj nie wiem, czy, czy, czy by podjął Mariusz yy, tak naprawdę walkę z Goatem. Pewnie by było ciężko, no ale wiesz, no ale jakby, jakby się wszystko zgadzało, no to wiesz, każdy mówi, że, że Mariusz, Mariusz pieniędzy nie odmawia, no to ja chętnie bym, bym ją zrobił, bym ją zorganizował. Wiesz, to Goat to padł taki pierwszy, pierwszy z brzegu, no bo, bo wiesz, no to też, też
No i zostawiano przecież na, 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 mieli walczyć na K S W, no. Był dużym faworytem no, tej gali K S W sto, do, do, na której Mariusz ostatecznie nie wystąpił.
zestawi... No zgadza się, ale, ale wiesz, no ale tutaj, tutaj ja nie chciałem już szukać i mówić o innych nazwiskach, bo wiesz, no bo ja, ja już patrzyłem podobnych wiekiem, nie? Łukasz wiekowy, wiekowy, tutaj Mariusz też wiekowy, tutaj by się w jakiś tam sposób składało, bo to też, też było tak, że, że, że kiedyś pamiętam, żeby, żeby była walka Marcina Różalskiego na jakiejś tam gali, czy na naszej gali, no to by musiał być konkretny zawodnik podobny wiekiem. No i ja też kiedyś zaproponowałem menadżerowi i Marcina Łukasza Parobca, no niestety, wiesz, tam nie, nawet do pieniędzy nie doszliśmy ze względu na to, że, że to była sama stójka, sama stójka i, i sam boks. No to tutaj też nie dało rady i, i automatycznie ta, ta walka, ta walka padła. No w przypadku Mariusza, no nie wiem, no to przecież by to zależało też od Mariusza. Myślę, że Goat tutaj by nie trzeba było go za wiele namawiać i też pewnie nie, nie trzeba było mu mówić za ile, bo on to, to nieważne tak naprawdę, on wchodzi do ringu i się bije. Dlatego myślę, że, że, że ta walka, myślę, że finansowo do zrobienia dla Gromdy realna, a czy bym chciał Mariusz, tego nie wiem.
To teraz już naprawdę na koniec o naszej bazowej dyscyplinie, czyli, że tak powiem, tradycyjnym boksie. Nie mogę się nie zapytać. W niedzielę walka dwóch Polaków o Mistrzostwo Świata w wersji tymczasowej. Krzysiek Włodarczyk kontra Adam Balski. Z Adamem współpracowałeś kilka lat. Pewnie serce bliżej Adama sportowe, jak to widzisz?
Powiem tak, że, że wiesz, nie, niewiele się mówi, pan Mariusz się tylko przygląda, Adam, Adam Balski jest zawodnikiem tak samo Tymexu, współpromowany przez Knockout Promotion. Nie wiem, czy Knockout Promotion wywiązuje się z tej umowy i czy wszystko spełnia, zobaczymy to po tej walce, po tej walce, a za kim jestem? No jestem pewnie za, za Adamem Balskim, bo wiadomo, że, że bliżej mi było do Adama. Nie wiem, nie wiem co, co tam tak naprawdę się wydarzyło, bo, bo Adam nikomu nigdy nic nie powiedział.
Coś wiem, że to było po gali Mateusza Borka i, i, i coś po tej walce się stało, ale tak naprawdę nie wiem, nie wiem, co miało wpływ. No szkoda, szkoda, ale życzę Adamowi jak najlepiej. Mam nadzieję, że sobie poradzi, bo też, bo też wiesz, no nie oszukujmy się. Yy, chyba bodajże dwa tygodnie temu było, była walka o pełnoprawne mistrzostwo świata i, i nie wiem skąd, skąd się teraz stało to, że, że ta walka jest, że ta walka jest o, o interim, tym bardziej, że, że, że mistrz jest i, i, i czeka. No ale wiesz, no dobra, no wiadomo, żeby, żeby kibiców zadowolić, przyciągnąć coś, no to jest, to jest dobra sprawa dla polskiego, polskiego boksu i fajnie, a, a rywal Krzysztof Włodarczyk, no wiadomo, że to Krzysiek to już historia, przeszłość. Myślę, że poważną walkę, tak jak rozmawialiśmy, Krzysiek pewnie wygrał już dziewięć lat temu i, i nic więcej. No teraz, teraz odcinał kupony, czekał, czekał, nie udało, miał walczyć dwa razy bodajże we frykach, nie udało się we frykach, tutaj Tutaj jest walka o pas, być może, być może pokaże się z dobrej strony, ale ja nie myślę, żeby, żeby podołał Adamowi Balskiemu. Adam Balski jest, jest za szybki, za dynamiczny, dlatego, dlatego nie wiem. Stawiam na Adama.
Dziękuję bardzo za rozmowę i widzimy się za kilka dni w mieście grzechu.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.